Chciałabym najbardziej na świecie otulić Cię odwagą. Chciałabym przypomnieć Ci, że masz w sobie absolutnie wszystko, czego potrzebujesz do swojego spełnionego życia. Chciałabym Ci przybić pionę i powiedzieć: hej, kumpelo, kumplu, to już czas. To już czas na Twoje życie, Twoje spełnienie. Nowe najlepiej wydarza się bez starego. A zatem popatrzmy w swoją przeszłość, zróbmy ukłon, powiedzmy: widzę Cię, przeszłości. Tak wiele Ci zawdzięczam. Wiem, że będziesz mnie wspierać. Wiem, że będziesz mnie popychać do przodu. Ale to już czas, aby się skierować ku swojej przyszłości. Droga przyszłości, powtarzaj za mną. Droga przyszłości, jak cudownie Cię widzieć. Co dla mnie masz? Wiem, że nie zawsze będzie łatwo. I wiem, że mi wywiniesz nie jeden numer. Zrobisz psikusa albo przyniesiesz zupełnie to, co nieoczekiwane. Ale droga przyszłości, jestem na Ciebie gotowa. I idąc ku Tobie, będę szła ku sobie, będę szła ku swojemu przeznaczeniu. W radości i lekkości. I nawet kiedy czasem będę się czołgać i kiedy czasem będę na kolanach, pomyślę sobie, tam za rogiem jest coś jeszcze. Tam za rogiem czeka moje nieznane, a ono mnie nie zawiedzie. Tam za rogiem czeka anioł z Bogiem i kto wie, kto jeszcze. Ale to tak fantastycznie, że idę tam i mam wiarę, że iść mogę. A zatem, droga kumpelo, drogi kumplu, głowa do góry. W gorszych momentach po prostu połóż rękę na swoim sercu, a poczujesz największego przyjaciela właśnie tutaj.
Nie potrzebujesz więcej. Nie potrzebujesz mocniej. Nie musisz spełnić już żadnych warunków. Teraz jest teraz. I to w teraz możesz ruszyć do przodu, czyli ku sobie. Zaufaj mi. Wiem, że mi ufasz, ale dziś zaufaj mi naprawdę szczególnie. Możesz, bo możesz. I jesteś wystarczająca i jesteś wystarczający. Przybij sobie pionę, bo to jest Twój czas. I ten czas, i ta przestrzeń Cię zaprasza. Ach. Mamy to? <laughs> Dobra.